Ja mam pytanie takie, czy świadomość ludzi pracujących pode mną, czy ten, że nie wiedzą, kiedy do domu wyjdą, czy to jest dobra sprawa, czy powinno być jakoś uregulowane to?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Pracownicy nie wiedzą, kiedy wyjdą do domu. W danym dniu. Czy to jest dobre do, do pracy ich samych, czy jak to wygląda na ich psychikę, na ich, na ich te rzeczy?
Tak. Tak. Yy, najlepiej yy, nie wa-
Bo jest taki problem, że nawet jest tak, że jest godzina, załóżmy piątej, godzina szesnasta, oni się dowiadują, że muszą przyjść z powrotem do pracy.
Tak, tak, tak.
Nie ma planowania praktycznie życia. Po godzinie tam piętnastej jest to bardzo ryzykowne.
Mhm.
Jak to wygląda w stosunku do, do, do ludzi? No bo to, no, szczerze mówiąc, to u nas tak jest, także przychodzisz do
No tak.
To u nas na każdym dziale takie rzeczy.
pracy, nie wiesz, o kiedy wyjdziesz, nie?
Tak, tak. Zostawiam kwestie kodeksowe już, tak? I rozliczeń w tygodniu, bo tam są pewne możliwości, żeby to rozliczyć tam w jakimś okresie rozliczeniowym.
Ja kodeksowe nie, nie, nie.
Także zostawiam kodeksowe, mówię, bo nie chodzi o prawo, prawda?
U nas nie ma kodeksu.
Bo prawo nam ani nie przeszkodzi, ani nie pomoże, bo to jest umowa międzyludzka.
No nie, nie, bo to omijamy, to omijamy, bo to już jest gdzieś tam, tak, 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 tak.
Pomijamy zupełnie. Mówimy o ludzkich rzeczach. Moi drodzy, warto, kiedy taka sytuacja jest, jest trudna i bolesna, chwycić się z tym problemem za bary, za rogi go wziąć, tego byka. To znaczy jak? No zrobić kiedyś z tymi ludźmi tam jakąś formę spotkania i zebrania i powiedzieć, jak wiecie, u nas jest tak, jak jest. Taką mamy specyfikę. W straży jest specyfika, w pogotowiu, w policji, tak? Specyfika, specyfika. W sklepie jest specyfika, że pracuje siedem dni w tygodniu, specyfika. I ta specyfika, niezależnie od tego, jak oni ocenią, czy to jest wynik złej jakości zarządzania, czy dobrej jakości zarządzania, rozumiecie? Wynik naszej głupoty, czy wynik naszej mądrości, nieważne. Tak jest, jak jest. Skoro tak jest, to chcę, żebyście po pierwsze wiedzieli, że raczej to się na razie nie zmienia, że nie będziemy mieli systemu, który nie wiem, co zrobi, prawda? To po pierwsze. A po drugie, to chcę, żebyście to jakoś tam sobie w rodzinach przedyskutowali, jakby, ale każdy, jeśli się już znalazł w, tym, w tej sytuacji, to chciałbym, żeby podjął decyzję, bo ja wiem, że raczej się niewiele zmieni i chciałbym, żebyśmy przestali z tym walczyć. To znaczy jak? Ja ze swojej strony i zarząd robimy to, co się da, żeby planowanie było jak najbardziej skuteczne. Natomiast nie jest to obiecane, że będzie tak, że wszyscy będziemy wiedzieli, bo jak wiecie, wy nie wiecie i ja też nie wiem, czy ja będę musiał iść w sobotę przy okazji, bo to dotyczy i was, i mnie. Nie tylko was. W związku z tym, skoro jest tak, jak jest, to bardzo chciałbym, żebyśmy to przepracowali mentalnie i przestali z tym walczyć, krótko mówiąc. Znaczy przygotowali się, że to jest taka służba, to taki rodzaj pracy.
Czyli uświadomić pracowników i on to albo przyjmuje, albo nie przyjmuje.
Tak, świadomość to jest. I naprawdę problem, o którym się zaczyna rozmawiać, ten wrzód jest przecięty, elegancko się leczy, wiecie, jest super chirurgicznie. A nie, nie ma nic i pod dywanik zamiatamy, nie, bo wtedy dopiero jest problem w rodzinach, jest problem, już się prawny też robi, bo jakiś procesik ktoś nam może wytoczyć. Wiecie, jeden czy drugi cwaniak, cwaniak mówię, bo nawet to wykorzysta. Ktoś tam, coś tam, a my tutaj, wiecie, postawa, nic się nie stało, nie? Stało się, jest tak jak jest. Słuchajcie, chciałbym, żebyście dowiedzieli, to nie jest ani komfortowe, ani wygodne.
No ja uszanuję każdy wasz wybór, ale prosiłbym, żebyśmy, że tak powiem, nie podnosili tej kwestii w sensie, że to jest ciągle kwestia. To nie jest kwestia, tak jest. To jest taka praca, to jest taki zawód, to jest taki rodzaj klienta.
Taki czas.
Tak to jest. Jak ktoś pracuje, ja na przykład kiedyś pracowałem w sklepie, który był, pracował siedem dni w tygodniu, do dwudziestej drugiej i, i po prostu jest to uciążliwe. Przyjeżdżała do mnie rodzina na pierwszy, trzeci maja, mnie nie było, bo byłem w robocie, tak? Bo kiedyś jeszcze na początku kapitalizmu w Polsce się pracowało dłużej, wiecie, drugi dzień świąt Wielkiej Nocy się pracowało, poniedziałek Wielkanocy się pracowało, mam na myśli, się pracowało po prostu w sklepach i tak dalej. Więc to jest taka sytuacja, jak jest. Więc kochani, mamy taką pracę, mam nadzieję, że nie cierpicie nadmiernie. Powiedzcie rodzinom, że to się raczej nie zmieni, że tak jest, jak w kopalni jest zagrożenie, tak? Tak samo u nas jest to i, i, i policjant też nie wie, czy wróci do domu. I nie wie, czego rodzina zobaczy. I codziennie rano, kiedy się z nimi żegna, to być może się żegna. Bo nigdy nie wiadomo, tak? Nawet ten z drogówki, co, że tak powiem, tylko wydaje się, że mandaty wlepia, może być przejechany przez kogoś. Więc nigdy nie wiadomo. To taki jest rodzaj służby, ciężki, trudny. My mamy taką specyfikę, czasem się w sobotę pracuje, to chcę, żebyście to wiedzieli. Ja to wiem, wy to wiecie i żebyśmy nie podnosili tego na zasadzie gotowości strajkowej, tak? Bo to nie, nie zmienimy tego. Ale żeś nas pocieszył, tak ludzie powiedzą, ale żeś nas pocieszył. Jedziemy na tym samym wózku, nie? Jak się co jakiś czas to poruszy, to wtedy nie ma takiego zarzewiak, wiecie, to...
Tak, mi się wydaje, że nawet się uodparnia tej osoby, że
No
Tak.
i znowu się zaczyna bycie.
tak.
Tak, oni się tamtego, a to już ludzie, nie podnośmy tej kwestii.
Znowu ten czas przyszedł.
Dokładnie, tak jest, znowu przychodzi sezon, od razu uprzedzam, że przychodzi sezon, a jak przychodzi sezon, to grilla może i miejcie na gazie, jak to mówią, ale niekoniecznie zjecie świeżego. Czasem sobie w mikrofalówce odgrzejecie tego kurczaka, którego to rodzina zrobi sama, czy ten szaszłyczek uroczy, bo tak jak wiecie, specyfika naszej pracy jest taka, jaka jest i kochani, dzięki temu mamy co do garnka włożyć. Tak to jest. Oczywiście. I wiadomo, że w domyśle nie trzeba tego ludziom mówić, ale tam jest ukryty tekst. A jak się nie podoba, to se zmień na innego pracodawcę, prawda? Nie dlatego, że ja cię mam gdzieś, tylko dlatego, że no taka jest ta specyfika. Nie każdy chce być strażakiem, w pogotowiu, policjantem, czy pracować w sklepie, który pracuje w, w, w dwadzieścia cztery godziny na dobę, prawda? Ale pocieszyłem. No ale to chyba jak się o tym zaczyna rozmawiać, tak jak w domu, no jak pieniędzy brakuje. Jest takie powiedzenie babci, że jak się kończą pieniądze, to kończy się miłość. A więc w domu też ludzie czasami walczą ze sobą, bo jak nie ma pieniążków, to są winni. A jak się rozmawia normalnie, przy stole się siedzi i się mówi, zostało mi sto dwadzieścia trzy dwadzieścia i że tak powiem, mamy dwa wyjścia. Pierwsze, do twojej, tak, do twojej mamusi z prośbą o pożyczkę pięćset złotych. Do sąsiadki, tak, tej sąsiadki z prośbą o pożyczkę pięćset złotych, ewentualnie, że tak powiem, co tam masz w zamrażarce.
I te sto dwadzieścia trzy. Jak się o tym rozmawia w ten sposób uczciwy, to może ktoś popatrzy na mnie jak na ostatnią fujarę, albo na nią, albo na niego jak na ostatniego, prawda, cieniasa, że inny tamten to szaszłykami się zażera, prawda, i, i kawior się ulewa, wyrzucają połowę, a my to taka bieda, ale jednak jak się o tym powie, to tak jest. Ciasne, ale własne, nie? I wtedy problem jest po temacie, bo każdy by chciał milionami sypać. Tak, ja też bym chciał pojechać na Majorkę i na Seszele i na Malediwy, tak, po dwadzieścia tysięcy od człowieka. Chciałbym. A więc w tym roku również będzie dziadek Zygmunt. Ukochany dziadek Zygmunt. Dlaczego? Bo dobrze, że w ogóle jest i że mamy gdzie jechać. Tak, ja wiem, że tam śmierdzi gnojówką, ale dziadek Zygmunt przynajmniej to jest odmiana z naszego bloku, wyjeżdżamy na wieś, tak? I w tym roku też, tak. I wiem, że jesteś zawiedziony czy zawiedziona, drogie dziecko, żono, mężu, ale taka sytuacja jest. Wiecie, że temat zamiera, tak? No bo, no bo co? A jak się cichaczem trzeci etacik bierze, to wtedy jest pretensja, że ciebie w domu nie ma. A sąsiad jest.
To jest.
I dzień dobry ładnie powie. I się zaczynają inne problemy. No to tak właśnie. Warto, warto. I tak gdzieś to było napisane, że prawda wyzwala czy coś. <laughs> Coś tak mi się obiło uszy. Że warto. No dobra, to tyle. No to co, najwyższy czas na przerwę. Yy, dziękuję ślicznie. piętnaście minut sobie zrobimy?